Pomysł jest to podzielony pomiędzy kadrą szkoleniową, a zarządem, a rodzicami, żeby wzmacniać więzi pomiędzy dziećmi, wzmacniać więzi pomiędzy rodzicami, a również, żeby dobrze się pobawić, bo nie tylko piłka jest u tych dzieci, ale również inne rzeczy, takie jak zabawa.
To jest taki dodatkowy element. Chłopaki są ze sobą nie tylko podczas treningów, nie tylko podczas meczów, ale też poznają się w innych sytuacjach, mogą się razem zintegrować, pobawić, grupa nam się cementuje.
Jeżeli ktoś zostanie trafiony, kamizelka cała rozbłyska, po czym gaśnie, a pistolet będzie wołał you, you are hit. Jesteś trafiony.
Akcja powstała drugiego listopada. Można grać dwojako. Na dzień dzisiejszy może grać maksymalnie dziesięć osób. Mamy różne grupy wiekowe, od, mówię, od trzylatków do nieokreślonego wieku, bo przychodzą babci, dziadkowie z wnukami. Różne. Od poniedziałku do piątku od jedenastej do dziewiętnastej, sobota, niedziela i święta od jedenastej do dwudziestej. Jeśli chodzi o cennik, bo praktycznie często pytają ludzie, od poniedziałku do czwartku piętnaście złotych od osoby za grę, natomiast piątek, piątek, sobota, niedziela i święta osiemnaście złotych od osoby za grę.
A ile taka gra y, może trwać?
Trzeba liczyć pół godziny. Typowego biegania po labiryncie jest dwadzieścia minut, ale trzeba jeszcze doliczyć ubiór, instruktaż, później są wyniki i zdjęcie tych kamizelek.
I dobrze, że taka atrakcja jest tutaj w Kłodzku, taka LaserArena, paintball.
Oczywiście, jak najbardziej. Jest to bardzo fajna atrakcja i, i bardzo się cieszymy, że możemy skorzystać z uprzejmości tutaj właścicieli i sprowadzić tutaj do, do Laser Areny różne grupy wiekowe, które, tak jak powiedziałem, bawią się, korzystają z wolnej soboty, wolnego czasu.
Po raz pierwszy Państwo uczestniczycie w takim spotkaniu integracyjnym tutaj?
Tak, tak, pierwszy, pierwszy raz i, i z tego, co widzę po dzieciakach wychodzących tutaj z sali, wszyscy są bardzo zadowoleni, chcą wracać.